Dziś zabierzemy Cię do opuszczonego pałacu, w którym mieścił się hotel. Miejsce zrobiło na nas spore wrażenie, głównie za sprawą ładnego wnętrza, ale także historii. Pałac został wybudowany w 1872 roku po tym, jak teren ten zakupił 2 lata wcześniej młody, zaledwie 24-letni Niemiec. Styl nowego budynku określa się jako francuski. Miejsce otaczał piękny park. Majątek pozostał w rękach rodziny aż do stycznia 1945 roku. Wtedy to ostatnia właścicielka opuściła swoje mieszkanie. Tego samego dnia wioskę zajęli czerwonoarmiści. Po II wojnie światowej pałac upaństwowiono. Za sprawą zmian ustrojowych w Polsce pałac zaczął być stopniowo dewastowany. Nadeszły jednak lepsze dni, ponieważ został zakupiony przez pewną spółkę, która go wyremontowała i zaadaptowała na hotel wraz z restauracją. Kilka lat później nieruchomość została sprzedana pewnemu małżeństwu, które niestety pokłóciło się ze sobą, a majątek popadł w długi. Jak widać, historia lubi się powtarzać, gdyż miejsce ponownie jest stopniowo dewastowane. Trzeba mieć jednak nadzieję, że znowu znajdzie się ktoś, kto pałac wyremontuje i doprowadzi do dawnej świetności. Dziękujemy za obejrzenie do końca. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw proszę łapkę w górę, a jeśli nie subskrybujesz naszego kanału, to zachęcamy do tego. Do zobaczenia.